Cześć, tutaj Miłosz, a dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić panel sterowania, czyli takie miejsce, w którym steruje się całą elektroniką w kamperze. Kiedy robiłem ostatnio system wody w tym kamperze, postanowiłem na tym wsporniku dodać kilka przycisków. I to skłoniło mnie do myśli, że zamiast panelu schowanego tam przy nadkolu, do którego dostęp nie jest najlepszy, wszystko mógłbym zrobić tutaj, z łatwym dostępem. Przyszedł czas wyciąć sklejkę. I teraz wszystko trzeba porządnie wyszlifować. I tutaj przychodzi czas na rozwiercenie otworów, ale nim to najpierw trzeba mieć projekt. Dla swojego pierwszego panelu sterowania tworzyłem specjalny projekt. Wykonałem go w aplikacji Carbide Create, ale spokojnie, jest to banalna w obsłudze aplikacja. Przyda się suwmiarka, odrobinę cierpliwości i chęć zrobienia czegoś samemu. Tworzymy projekt, a później wszystko drukujemy i przyklejamy na kartkę i na niej wycinamy. Jednak w tym nowym panelu otworów było na tyle mało, że zaryzykowałem i wymierzyłem wszystko linijką i metodą na oko. Jeśli chodzi o wycinanie, to nie miałem jakichś specjalnych narzędzi. Po prostu wyrzynarka, a otwory otwornicami. Przyszedł czas na wykończenie. Całość ponownie okleiłem matą antypoślizgową do szuflad, ponieważ bardzo podoba mi się ten wzorek. Klej, jaki użyłem, to tapicer w sprayu. Jednak po kilku wyjazdach mam zastrzeżenie. Przy mocnym słońcu klej zaczął puszczać, więc chyba nie jest to najlepszy wybór. Oczywiście precyzja tutaj ma duże znaczenie, dlatego całość staram się zrobić najlepiej jak potrafię, tak aby później cieszyło oko. I tak finalnie z przyciskami i całą resztą wygląda nowy panel sterowania. Czas go podłączyć. Przewody pociągnąłem z akumulatora, a dokładniej to oczywiście z zabezpiecznikiem 9 żył i dwie dodatkowe na 230 V. A teraz trzeba zaprawić kilkanaście końcówek i połączyć wszystko w logiczny sposób. Trochę wyszło spaghetti, ale przynajmniej działa. I tak wygląda nowy panel sterowania. Oczywiście większość z tych komponentów kupiłem u Chińczyków. Przede wszystkim te włączniki na 12 V. Bardzo ciężko jest je dostać u nas w Polsce. Przydatną rzeczą dla osób, które chciałyby coś takiego wykonać, jest strona, gdzie możecie sobie wymierzyć, jaki przekrój przewodu potrzebujecie. Przypomnę, że dla 12 V straty napięcia są bardzo znaczące. Tutaj macie oczywiście link, oprócz tego dodam go w komentarzu. Mogłem lutować, ale ja znam siebie. Wiem, że za kilka, może kilkanaście tygodni będę coś tutaj dodawać, zmieniać, więc na razie zostawiam to tak. I tak jak wcześniej mówiłem, ten klej nie jest chyba najlepszym wyborem. Tutaj to dodatkowe wycięcie puściło. A po co ono jest? Jest to specjalne wycięcie na woreczki w zabudowie kuchennej. O wszystkim, co jest po co w tym panelu, nie będę opowiadał. Każdy zrobi po swojemu.
Ale pokażę Wam trzy najważniejsze rzeczy. Pierwsza to wskaźnik napięcia dla akumulatora. Druga to ten włącznik, bo łączy on przekaźnik, który jest dla przetwornicy. Film o wodzie pojawi się już za niedługo, ale zdradzę Wam w tym filmie z elektryki, że ten przycisk uruchamia pompę tam z drugiej strony, która pompuje przez całe auto wodę. Aż do tego kraniku na boksie, który wyjeżdża z samochodu. Ale działanie tej pompy z kranem zobaczycie już w filmie z ulepszeniem wody w tym mini kamperze.